Jestem chora <laughs> w wielu aspektach, ale właśnie teraz powiem Wam coś. Jest taki temat, o którym myślę od lat i pewnie będę myśleć jeszcze długo. Chodzi o to, dlaczego jedni tak szybko osiągają rezultaty, czyli na przykład dochodzą gdzieś wysoko, jeśli chodzi o pracę, albo manifestację, albo cokolwiek, tak? Mają rezultaty, a inni nie. Dlaczego jednym jest niejako łatwiej wejść w, no, na przykład na coaching, w jakiś system i szybko przeskakują pewien level i coś osiągają, a innym nie. I uważam, że jest tylko jedna, jedynie słuszna odpowiedź. Nie jest tak wtedy, kiedy jesteśmy wielotorowi, w sensie kiedy jesteśmy wielozadaniowi i wiele sfer wzięliśmy sobie w danej inkarnacji do przepracowania. Wtedy często oznacza, że robimy wiele rzeczy na raz i praca nad jednym pociąga pracę w drugim, a jeszcze być może jesteśmy umocowani mocno w rodzie, więc ciągniemy pracę innych osób. No i wtedy wszystko idzie trudniej. To nie znaczy, że siedzimy, tkwimy w jakimś miejscu, ale efekty nie są takie widoczne. A te sfery to jest my sami, czyli nasza tożsamość, to jak my obrabiamy siebie, nasze myśli, nasze uczucia, naszą energię, nasze ciało, związek, dzieci i szerzej, czyli społeczeństwo, ale tutaj jest też praca, no bo praca nigdy nie jest dla nas, tylko praca jest dla ludzi, dla społeczeństwa. Dajemy coś temu społeczeństwu, tam właściwie funkcjonujemy w pozycji pracy. Więc są te cztery sfery. Jeżeli weszliście w życie z dużymi blokadami, komplikacjami, to oznacza, że macie do pracy wszystkie te sfery i wszystkie one są trudne. Nie da się też tak zrobić, żeby skupić się tylko na jednej sferze, <laughs> a inne, za przeproszeniem, olać. No i wtedy to jest trudniejsze. Ja uważam, że no wtedy trudniej się żyje, ale bardzo ważne jest wtedy wejść, sprawdzić dokładnie, kim jestem, dlaczego sobie takie trudne układy <laughs> wziąłem, po co, jakie mam zadanie w danym społeczeństwie.
No i zobaczyć, że nie można, jeżeli jesteś tu i ciągniesz wszystkie sfery, w sensie na przykład masz trudną osobowość, tak sobie wziąłeś, tak, czyli poziom tożsamości, albo weszłaś w życie z poziomu jakichś zaburzeń, czyli na przykład toksyczna rodzina, co od razu ci daje już w dzieciństwie pewne schematy, które budują ci tożsamość. To znaczy, że potem masz tożsamość do przebudowy, więc ten aspekt tożsamości już jest trudny. Teraz dalej idzie związek, jest efektem, odbiciem tego, jak ty pracujesz z tożsamością, nie? Dalej idą dzieci, to też jest jakby efektem, jak ty pracujesz z tą tożsamością. I dalej jest praca, która tak naprawdę też jest skutkiem <laughs> tego, jak sobie radzisz ze sobą, z tożsamością i ze wszystkim innym. Tak naprawdę jak się nie wie, nie wie, że jakby życie jest naprawdę wtedy bardzo zwykle skomplikowane i nie da się tak przeskoczyć od razu, o ja będę pracować nad, żeby zarobić milion, nie wiem, dolarów, tak? A natomiast jeżeli masz trudną tożsamość, wychodzisz z trudnej, toksycznej rodziny, ale to jakby naprawdę musi być skomplikowany układ na wielu poziomach, a może jeszcze masz jakąś uwikłania karmiczne, nie wiem, dusze podzielone, wtedy i ty pracujesz, ta druga osoba pracuje i to jest trudne, to bez zrobienia tej bazy, tej tożsamości i bardzo dużej i dobrej wiedzy o sobie, ja uważam, że musi być astrologiczna albo wielowymiarowa starożytnej wiedzy, to nie da się ruszyć tych innych sfer i praca jest bardzo wolna, bo oczywiście nie można też olać tych innych sfer. W sensie, no masz te dzieci, weszłaś w związek, masz tą pracę, nie możesz nie pracować na tych innych sferach, a jednocześnie bardzo głęboko trzeba pracować na tych sferach. To jest od cholery trudne. I jeszcze otoczenie może zarzucać ci, że nic nie robisz czy coś, prawda? Natomiast to wszystko jest takim powolne kroki. No powolne kroki. Ja mam 49 lat, a nie jestem gdzieś tutaj, prawda? No nie jestem, bo przeszłam, nie wiem, dwie terapie i ciągle pracuję nad sobą, a nadal ta moja tożsamość, ja wiem, co tam jest. Też wiem, że nie jestem konsekwentna, na przykład w mantrach czy w medytacjach, więc mnie to też tak nie wspiera, <laughs> prawda? Wiem, jakie mam blokady, jakie mam te tam klątwy i cały czas muszę tego pilnować. To są wdruki, takie, znaczy to nie są wdruki, są układy, które zawsze będą i przemienić tego się całkowicie nie da. Natomiast można to kontrolować, wejść, wyjść z tych schematów, druków, myśli, energii, wejść w inną energię. Ale to jest powolny proces, a jednocześnie są związki, w których też ja powoli, z każdym kolejnym związkiem, ale nie jestem tutaj, że jest cudowny związek, nie. Znowu jestem w związku, gdzie ja jestem dosyć mocno czarownicą, która Inicjuje męską energię faceta. Co dalej będzie, nie wiem, zobaczymy. Ale oczywiście ten związek to nie jest ten tutaj, tylko jest daleko, wysoko. No ale tak jest. Praca, no sami widzicie, jak jest. Nie ma przepływu pełnego, pięknego, no bo jeszcze dużo do zrobienia jest tutaj. Tak to jest. Ale trzeba sobie gratulować każdego dnia i winszować. A jak się ma gorszy dzień, trudniejszy. Jestem na wylocie do Polski, ale wszystko jest dosyć trudne, więc sobie winszuję każdego dnia, że jestem silna, jestem <laughs> dzielna i rozwiązuję swoje problemy. I widzę swoją drogę. Trzeba widzieć swoją drogę, że nie jesteś tutaj w punkcie wyjścia. Tak, droga jest duża, ale jest jeszcze tyle. I nie można tak przeskoczyć. Nie wskoczy się do innej energii. Nie da się tak. Niedługo będę w Polsce. Ale póki co jeszcze jestem chora, bolą mnie zęby, rozwiązuję problem kota. Kiedyś to wszystko opowiem.